Jak połączyć dwie nitki? Zacznijmy od początku. Bardzo często chcemy połączyć dwie nitki, na przykład dwa kolorki. Jak nawinąć czółenko już Wam pokazywałam. Będę Wam pokazywać takie króciutkie filmiki takich czynności, które może nie są specjalnie skomplikowane, ale które się przydają. Także tutaj chcę Wam pokazać, ja już to kiedyś pokazywałam, jak połączyć dwie nitki. Czyli ja łączę to zwykle tak. Myślę, że jest więcej sposobów, ale to jest mój sposób i myślę, że to nie tylko mój, bo to ktoś inny wymyślił, nie ja. Układamy te dwie nitki w ten sposób i jedną nitkę przekładamy pod drugą. I teraz zobaczcie, tu ta prosta przełożyliśmy, potem kładziemy na tą nitkę od tego czółenka, czy tam od igły, bo to też może być tak samo i igłą, i zawiązujemy w ten sposób, żeby ta nitka była wzdłuż tej drugiej nitki, szła do czółenka. Tutaj zaciskamy. I tak samo robimy z tą drugą. Jak widzicie, tutaj mamy tak, czyli zakładamy pod nitkę i teraz przekładamy. Jeszcze raz Wam to bliżej chcę. Pętelka, jak tam jest ta nitka, idzie pod, wraca i na wierzchu. I teraz tutaj po prostu robimy węzełek, czyli zawiązujemy na tej drugiej nitce. Tak. Tak to wygląda. Zobaczcie, jak to jeszcze wygląda. I tutaj ładnie to się leciutko ściąga. Możecie to ściągnąć bardzo mocno. I można to, kiedy w igłowej nie jest to takie proste schowanie na początku, to można tutaj obciąć bardzo bliziutko i ten węzełek po prostu zostanie, ale jeszcze lepszym sposobem jest schowanie tej nitki w środku robótki, w tunelu robótki. To będzie następny filmik już. Także tak wiążemy nitkę. Przynajmniej ja tak robię.